Siemaneczko mordeczki, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na naszym kanale. No i co, na początku chciałbym wam życzyć wszystkiego najlepszego, żebyście sobie jak najmilej, jak najlepiej spędzili te święta. Dzisiaj mamy Wielkanoc. Przepraszam, że tak się wtryniłem z tym odcineczkiem, kurde, ale główny powód to był właśnie te rzeczy, może takie krótkie, bardzo krótkie, ale takie wiecie, prosto z serducha dla was. Także co mordeczki, ja wam jeszcze raz życzę wszystkiego najlepszego, żebyście jak najlepiej spędzili te święta. Nie chcę wam życzyć jakichś, nie wiem, pieniędzy czy czegoś. Po prostu, żebyście sobie miło też spędzili te święta, żeby było wszystko super fajnie, żeby nikomu nic się nie stało, żeby było po prostu zarąbiście, mordeczki. No i co? Jeszcze raz przepraszam was za ten odcineczek, że tak się wpieprzyłem akurat w tą Wielkanoc, ale już z góry dziękuję każdej osobie, która weszła. No i co? Ja już może więcej nie gadam, tylko lecimy w sumie z kilkoma gierkami, mam nadzieję, że w sumie nie wyjdą źle. Także co mordeczki, zapraszam was do oglądania. No to lecimy mordeczki i jeszcze raz bardzo bym chciał was przeprosić, że akurat tak się wtryniłem z tym odcineczkiem, ale naprawdę chciałem wam złożyć życzenia, a stwierdziłem, że myślę, że odcineczek więcej obejrzy osób niż na przykład live. Także mordeczki, jeszcze raz życzę wam wszystkiego najlepszego, no i co, lecimy z koksem. Mam nadzieję, że uda się jakieś fajne nawet gierki zagrać, lecimy sobie akurat teraz na słonę. Kurde, no byle żebym tylko zebrał jakiś lucik, już się będę cieszył, także kurde jest zarąbiście. Tam był automat, ja nie poleciałem, bo nie zauważyłem. No ale dobra, nieważne. Tu jest skrzynka, jest skrzyneczka, także zarąbiście. Pyk, ładnie sobie wypijemy kewika od razu, zarąbiście, a co, czemu by nie? Jak mamy, to oczywiście, że pijemy. No i lecimy, no nie? Elo. Fajnie. Pesteczka, główeczkę. Patrzcie, jest tu, jest, jest. Widziałem, jak kurde kopał. Ja no zaraz pewnie i tak mu nic nie zrobię. On mnie pewnie zdejmie. No serio? Leży, dobra, uff, szczęście, fuks. Mam fraga, kurde, pierwszego, zarąbiście. Ale trochę mi zdjął H P, a nie miał leczenia serio żadnego, no nie wierzę w to. No tak. Dobra, no to mordki, lecimy sobie z drugą gierencją, kurde, no szkoda tej pierwszej. A, ale ja wiedziałem, że tak będzie, tak jest zawsze. A zwłaszcza jak jestem taki bambik, także no co kurde. Lecimy z koksem. Ja dzisiaj taki trochę w sumie pod humorkiem, nie wiem czemu, nie wiem czemu, ale jestem pod humorkiem, myślę, że to dobrze, nie? Napiszcie w komentarzu, czy to dobrze, czy źle. <laughs> Nie no, oczywiście żartuję, jeżeli ktoś chce. No i dobra, lecimy z koksem, lecimy sobie teraz na zalew. No tutaj na pewno poleci No, trochę, trochę osób tutaj poleci. Byle żeby mi się tylko udało zdobyć jakąś pompę i, i na przykład M-kę. Tu coś widzę już. Tu już chyba widzę pompkę i widzę tam do góry M-kę, ale najpierw pompa. Pierwszorzędna pompa, spoko, zarąbiście. Teraz tylko czekać za ludźmi. Teraz to już jest tam easy. Teraz wszystkich porobię. O, co to jest? Zarąbiście. Pyk, świetnie. Okej, zarąbiście kozacko. Kałaszek. No i super. I superowo. Mamy potki, że te, które też sobie zaraz gulnę. Pyk, proszę bardzo. Raz. Pyk, dwa. No i świetnie. Jak tu ktoś dopiero wyleciał. X D. <laughs> Ej, mordeczki, bo ja ogólnie nie wiem jednej rzeczy. Czemu ja cały czas mówię X D jak zginę? <laughs> No idiota! Nieważne. Dobra, lecimy z kolejną gierencją. Kurde, no kiepski jestem, kiepski jeden jestem, to widać. Ale nie no, trzeba, trzeba grać, trzeba grać. Czym więcej będę grał, tym będę lepszy, tak mi się wydaje. Tak powinno być bynajmniej. No nie! Dobra, mam fraga. Zarąbiście. Okej, mam killa. No więc jest dobrze całkiem, co nie? Dobra, pyk. W sumie, kurde. O, dobra, jest git, jest git. Tu jest coś ciekawego. M K, no jest bardzo ciekawie. Nawet zarąbiście bym powiedział, okej. Świetnie. Oczywiście słyszę skrzyneczkę, ale to tam jest nieważne. Tu był typek ostatnio. A teraz jest siorbik. No to siorba sobie pije, no a co? <laughs> Okej, tam jest typek na pewno. Też tam bym sobie poleciał. Tu jest skrzyneczka. Świetnie. Małe poty. Będę miał więcej, może trochę... Uda więcej? Trochę będę miał więcej, ale ile? Dobra, jakoś dużo nie, ale coś tam zawsze... Zawsze coś tam jest. X D, no nic nie mogę trafić, czajcie to? To jest w ogóle hit. Też gdzieś jakieś strzały ziomuś tam dostawał chyba stąd gdzieś. Racja? Nie wiem skąd nawet, ale dobra. Teraz gdzie jest ziomek? A tam się healuje, aha. No tak, dobra, tam, czyli tam jest typek. To ja tutaj podjadę. Zobaczymy, może coś mi się tutaj da kurde zrobić. Chociaż czekajcie. O! O! Mamy problem. Mamy problem, kurde, mordki. Halo? Zaraz padnę pewnie. No właśnie. A gdzie tu jest ziomek? Gdzieś leciały strzały. Tutaj. O! Dostał hita. Pesteczkę. O nie.
Dobra, leży, mam drugiego fraga. O nie. O nie. Kurde, potrzebuję amunicji, nie? Także szybko lecę. To jest głupie, bardzo głupie, ale potrzebuję amunicji. Kurde, mam ammo jakieś? Mam, dwadzieścia. Mało, ale jest, zawsze coś jest. Dostaję strzały z, z każdej strony, kurde, co jest? O co chodzi? Tu jest typek. Czemuś ty mi pomagałeś, przepraszam cię. Dobra, mam fraga. Trzeciego już. Jest tam ten ziomek? Halo? Dobra, tak zrobię. Okej, jest świetnie. Pomału, teraz powoli, powoli, ze spokojem, bo ja tu się zaraz zgubię. Gdzieś widziałem M-kę niebieską, tak? Tak. O nie, nie za to. Kurde, dobra, tak, o, pyk, świetnie. Dobrze. Teraz co teraz, co teraz, co teraz? Wezmę kałaszka. Dobra, mogę wypić jednego kewa, to piję. Trzy fragi, nie, ja tego teraz nie rąbię, nie rąbię tego. Kurde, lecimy. Mordki. Halo. Gdzie był tamten ziomek? Tu jest. Tutaj biegnie już coś, ktoś. Tutaj był przecież, halo. Elo! Widzicie to? Widzicie to? Jaki kocur? Elo! Brrr. No była szansa teraz, wam powiem. Rift. Rift i uciekam chyba. Dobra, robimy go. Dostał. Dostał. No, wychyli. Healuję tam, healuję się. Dobra. No nie, o nie, kurde, ale za pięćdziesiąt siedem w łeb? Co? Ile miał H P? czterdzieści trzy, o nie, ale mu się fukso chyba trafił dobrze. Kurde! To co, mordki, lecimy z trzecią, ostatnią gierencją w dzisiejszym odcineczku. No kurde, szkoda tej gierki, szkoda tej gierki. Ale mu się trafiło tam, nie? Ale tak jest zawsze, tak jest zawsze. Ja tak mam w sumie zawsze. O Jezus, żebym nie przeleciał. Dobra, świetnie, tutaj mam skrzyneczkę. Teraz lecimy sobie na zgubne. Eee, eee, no tak. Eee, no tak, mordeczki, powiem wam tak. Ja tutaj mam coś zrobić minigunem na bliz, chociaż nie, no minigun w sumie nie jest ta... O, o, no tak, to możemy rozmawiać, panowie. Patrzcie, skarb, ale jaja. Ej, nie wiem co robić, czy brać ten skarb, czy nie? Chyba nie biorę, wiecie? Chyba nie biorę. Nie wiem, czy to ma sens, branie tego skarbu, czy nie. Czy brać? Bo w sumie mam rifta. O, gdzie, gdzie jest ten skarb? O. Halo. Uuu, nie biorę, bo nie jest w strefie. No serio? Złoty minigun? No serio? No nie, no Fortnite. Patrzcie, jest banan, jest bananek. Czym go?
Dobra, najpierw zasztuczę go, co? Kurde, lecimy. Ej, bo mi ucieknie. Lecimy za nim. Szybko, go. Mordeczki. Panowie, po banana. X D. X D. X D. No to jeszcze, jeszcze chyba padnę nawet. Dostaję. Ale jaja, no nie. Ile typów? Ile typów? O Boże, no nie! Kurde, jak była cisza, to teraz nagle patrzcie to! Ile tutaj jest osób? No nieźle, nieźle mordeczki. No ale cóż, ja wam bardzo dziękuję za ten wielkanocny odcineczek. Szkoda, że się nie udało zdobyć tego. Mm, rakietnicy, nie rakietnicy, tylko... Albo rakietnicy? Granatnika, o, szkoda, że się nie udało zdobyć granatnika. Kurde, przynajmniej było tak trochę wielkanocnie, no ale cóż mordeczki. Jedna wyszła całkiem fajna giereczka. Mam nadzieję, że wam się ona spodobała chociaż troszeczkę. Myślę, że jakaś zła nie była. No i co mordeczki? Ja wam dziękuję za ten odcineczek. Jeszcze raz życzę wam wszystkiego najlepszego. Żebyście bardzo fajnie spędzili te święta, jak już mówiłem prędzej. I mówię to po raz chyba piąty. Także co mordki, ja wam dziękuję za ten odcineczek. Ocencie filmik, jeżeli chcecie. Napiszcie w komentarz. Oczywiście ja w komentarzach też wam jeszcze złożę życzenia z okazji świąt. No i co mordki? Dziękuję wam za film. Trzymajcie się. Do kolejnych odcineczków. Siemaneczko!